Szanowni mili widzowie, dzisiaj tak się zdarzyło, że jestem w pociągu w Zebrzydowicach. Jak Państwo widzą, utknął on tu już na trzydzieści dwie minuty ze względu na awarię rozjazdu. Pociąg ten przyjechał z Cieszyna, tu miał zmienić kierunek jazdy i po prostu sobie stoi, ma czerwony sygnał, jest awaria rozjazdu. Tam, mili Państwo, mniej więcej dwa kilometry dalej jest granica państwa. Na mostku po drugiej stronie są Petrowice u Karwiny. I tędy w zasadzie kiedyś przejeżdżały wszystkie pociągi międzynarodowe jadące do Wiednia, do Pragi i do Budapesztu, czyli Sobieski, Praga i Batory. Widzą Państwo, trwa ogromna modernizacja wszystkiego. Jest tu bardzo dużo prac. Cały czas coś się dzieje. A tam dalej jest właśnie dworzec kolejowy. Niestety nie zbliżymy się dzisiaj do niego, no, ponieważ w każdej chwili rozjazd może zostać naprawiony i pociąg będzie mógł kontynuować swój bieg. W każdym razie ogromne prace, jak Państwo widzą, tutaj trwają. Ma to związek właśnie z przebudową katowickiego węzła kolejowego i modernizacją trasy aż do granicy państwa. Także dzieje się, dzieje. Czekamy, aż to wszystko się skończy. Mam nadzieję, że materiał troszkę Państwa zainteresował i jak zwykle serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.